Polskie marki papiernicze i przegląd notesów. Produktów wydawałoby się prostych i podstawowych, jednak zaopatrzenie się w dobrej jakości notes wcale nie jest takie proste. A mamy w Polsce coraz więcej ciekawych marek papierniczych, w których widać jakość, dbałość o detal i miłość do papieru. Przejdźmy więc do krótkiego przeglądu. Tu jeszcze małe wtrącenie. Z każdej z tych marek zamówiłam po jedynym notesie, ale mają one w swojej ofercie oczywiście inne produkty, o których tylko krótko wspomnę. Jako pierwsze na tapet wjeżdża notes od Messless, którą to firmę prowadzi Kasia, rodowita zakopianka, która swoje pochodzenie zgrabnie przelała na swój pierwszy notes nazwany Leluja. W ofercie jej sklepu znajdziemy tam też takie produkty jak segregatoro organizery, ale Kasia dopiero się rozkręca, więc na pewno warto śledzić jej dalsze poczynania. Leluja to trochę większy notes zbliżony do formatu A pięć. sto dwadzieścia osiem stron w linie. Swoją drogą dajcie znać, czy jesteście team linie, kratki, kropki, a może puste strony. Papier jest lekko kremowy i ma fajną gramaturę, bo aż sto gram. Okładka miękka, w uspokajającym zielonym kolorze, no i piękne złote zdobienia z tradycyjnym wzornictwem góralskim. Naprawdę cudny jest ten notes. Nie za ciężki, pięknie się rozkłada na płasko, zaokrąglone rogi, no i przede wszystkim ta urocza, nienachalna estetyka. Czas na kolejny notes, ale tym razem jest to coś zupełnie innego. Notes w kropki od Devangari Art, czyli Agnieszki Cicheckiej, która specjalizuje się w tworzeniu produktów na potrzeby bullet journal oraz letteringu. Jej notesy będą idealne dla artystycznych dusz, które potrzebują nie tylko notować, ale również stosować przeróżne techniki rysunkowe czy nawet malarskie. Dlatego papier w jej notesach jest grubszy i ma aż sto dwadzieścia gram, aby sprostał farbom czy markerom. To, co tutaj mam, to produkt bardzo nietypowy, bo jego wnętrze posiada kartki naprzemiennie w dwóch kolorach, białym i czarnym. Ciemne strony to sposób na spróbowanie innych technik, gdzie efekty mogą być naprawdę ciekawe. Znajdziemy tu gumkę spinającą całość, wstążki do zaznaczenia, a na końcu kieszonkę. Jedynie rozkładanie stron nie jest tu takie bezproblemowe, ale po prostu, aby uzyskać płaską powierzchnię, trzeba te strony trochę rozpracować, więc jest to do rozwiązania. Warto wspomnieć, że okładki są projektowane przez samą Agnieszkę tradycyjnymi technikami malarskimi. Kolejna marka to Paper Plans, gdzie Diana, założycielka i projektantka, ma do zaproponowania bardzo wiele produktów. Notesy i planery w różnych konfiguracjach oraz ciekawe akcesoria jak naklejki. Mnie od razu urzekła kolekcja BAUHAUS, która swoimi grafikami i formą nawiązuje do tego stylu. Trudno było mi się nawet zdecydować na jeden notes, dlatego wybrałam dwa, jeden zeszytowy z pustymi stronami i jeden w kropki. Notesy rozmiarem są jak typowe zeszyty. Ten cieńszy ma sześćdziesiąt pustych stron o gramaturze dziewięćdziesiąt gram. Popatrzcie tylko na to cudeńko. Piękne tłoczenia, wycięcie, dobór kolorów, materiałów i jeszcze to szycie kolorową nitką na grzbiecie.
Piękny jest, czuć, że trzyma się w ręku jakościową rzecz. Drugi natomiast to zupełnie inne podejście. Jest dwa razy grubszy, bo aż sto dwadzieścia stron. I tym razem w kropki. Ma ciekawą grafikę na okładce, ale to, co mi się najbardziej podoba, to to, jak się rozkłada. Grzbiet nie jest całkiem przyklejony do okładki, dzięki temu wszystko rozkłada się na płasko. Bardzo wygodne rozwiązanie. Do tego notesu dołączone są już od razu geometryczne naklejki. Dzięki temu nasze zapiski już zawsze będą spójne i estetyczne. Kolejna polska marka warta uwagi to Papierniczeni. W ich autorskiej ofercie znajdziemy nie tylko notesy, ale również planery, kalendarze i akcesoria. To, co ich charakteryzuje, to umiłowanie do prostej, minimalistycznej formy, zwracając przy tym uwagę na jakość wykonania. Tym razem moją uwagę przykuł mały, poręczny notes z kolekcji LICO. Pierwsze, co zaskoczył mnie, materiał okładki. Jak na oprawę miękką jest to dość sztywny papier, dodatkowo wzmocniony tym podwinięciem o bardzo fajnej w dotyku fakturze. Mamy tu sto dwanaście gładkich, pustych stron. Wszystko się bez problemu otwiera na płasko. Jest to najmniejszy notes w całym zestawieniu, ale bez wątpienia jest to jakościowa perełka. Ostatni notes pochodzi od marki Papiery Wartościowe. Od razu rzuca się tu w oczy piękna grafika, która powstała we współpracy z Aną Rudak. Tym razem mamy tu twardą, płócienną oprawę, aż dwieście osiem stron w kratkę, wstążki do zaznaczania i wszystko to sprawia, że ma się wrażenie trzymania w ręku książki, którą sami możemy zapisać. Trochę też jak właśnie w książkach, strony nie rozkładają się idealnie na płasko. Ale ogólnie nie ma tragedii, trzeba wtedy trochę z tym rozkładaniem popracować. Całość prezentuje się bardzo elegancko. Nadruki, trzeba przyznać, robią ogromne wrażenie. Ewidentnie jest to coś unikatowego. W przeglądzie notatników od ciekawych polskich marek papierniczych chciałam tu zaprezentować jeszcze jedną markę, a mianowicie Minimalife, którą znam z recenzji zeszłorocznego kalendarza. Jednak niestety w czasie nagrywania filmu wysyłka w ich sklepie była wstrzymana ze względu na urlop. Także choć fizycznie nie jestem w stanie zaprezentować Wam ich produktu, to nadal wydaje mi się, że jest to marka warta uwagi. A skoro mowa o kalendarzach, niedługo pojawi się u mnie przegląd planerów i kalendarzy na przyszły rok, także niektórych z zaprezentowanych dzisiaj marek. Więc jeśli nie chcecie tego przegapić, zachęcam do zasubskrybowania kanału z dzwoneczkiem, aby wyświetlały Wam się powiadomienia, jak tylko film zostanie opublikowany. Ja tymczasem dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Pa!